Kraków dnia dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szanowny pan Kamil Ceranowski, prowadzący działalność gospodarczą pod firmą Produkcja Telewizyjna Konart Kamil Ceranowski. Wezwanie do zaprzestania naruszeń. Działając imieniem KIKE Events, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Warszawie, dalej jako KIKE Events, na podstawie załączonego pełnomocnictwa niniejszym wzywam pana Kamila Ceranowskiego.
Ale przenieśmy się jeszcze raz do odcinka, który został opublikowany dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A więc
W poprzednim odcinku.
szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witam. Poniżej przedstawiam stanowisko Komisji Rewizyjnej. K R zwraca uwagę, że Izba nie może traktować jak własnej jednoosobowej działalności gospodarczej, gdzie finanse właściciela są wspólne z finansami firmy. Przedstawione przez Bogdana Kozickiego rozliczenie zdaniem Komisji Rewizyjnej nie jest wiarygodne i stawia zarówno komisję, jak i zarząd w kłopotliwej sytuacji. Każdy, kto będzie chciał podważyć zaproponowany przez Bogdana model tak ogólnikowego, mówiąc dosadniej niechlujnego rozliczenia wydatków w koszty Izby, będzie miał rację. Brak reżimu w tym zakresie naraża zarówno K R, jak i zarząd na ewentualne zarzuty ze strony członków Izby lub organów skarbowych. K R nie rekomenduje wypłaty pieniędzy i czeka na uzupełnienie braków. Prezes Izby zdecyduje, kiedy i na podstawie których dokumentów powinna być dokonana wypłata środków z konta Izby na rzecz Bogdana Kozickiego jako członka zarządu Izby. Pozdrawiam.
tak właśnie funkcjonowała Izba. Mam wrażenie, że to jest wierzchołek góry lodowej. Rachunki za restaurację w Bachledzie, rachunki za krupówki.
W związku z tym, że zarząd KIKE Events nie wywiązał się ze swojego obowiązku polegającego na realizacji zadania, czy w ten sposób doszło do naruszenia prawa, czy niedopełnienia obowiązków, czy przekroczenia uprawnień, na przykład poprzez zaniechanie.
Akredytacja ta miała służyć zwiększeniu frekwencji na naszej konferencji. Powstaje tylko pytanie, dlaczego do tej grupy zakupowej należą nieliczni z nas?
A więc w imieniu Huawei Polska Spółka z o o chciałbym wyjaśnić jak poniżej.
Jak można skomentować życzenia sukcesu firmie, której chwilę wcześniej wbito nóż w plecy? Musimy coś z tym zrobić, żeby to zmienić. I na pewno nie jest to oszustwo, którym będziemy informowali naszych sponsorów, że mamy dwa tysiące uczestników. Tylko nie wiemy, gdzie oni są.
Niniejszym wzywam pana Kamila Ceranowskiego, prowadzącego działalność gospodarczą pod firmą Produkcja Telewizyjna Konart, do jeden.
Zaprzestania naruszania dóbr osobistych KIKE Events, członków jej organów, w tym zarządu, oraz pracowników i współpracowników KIKE. dwa. Zaprzestania naruszania tajemnicy przedsiębiorstwa KIKE Events. trzy. Doprowadzenia do zaprzestania publikacji przez ExpressTV ogłoszenia w formie wideo pod nazwą KIKE Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego jako sprzecznego z prawem i zasadami współżycia społecznego. Poprzez jeden. Zaprzestanie udostępniania w przestrzeni publicznej, w szczególności w jakichkolwiek serwisach lub za pośrednictwem stron internetowych, materiału wideo pod tytułem KIKE Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego, udostępnionego przez ExpressTV w dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. dwa. Doprowadzenia do usunięcia audycji z przestrzeni publicznej. Audycja stanowi naruszenie również innych przepisów prawa powszechnie obowiązującego, jak naruszenia dóbr osobistych KIKE Events jako spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, członków zarządu pani Dagmary Iwańczuk-Węgrzynek i pani Małgorzaty Kałuskiej oraz pana Karola Skupnia, a to poprzez zarzucenie KIKE Events jej organom korporacyjnym i pracownikom nienależytego dbania o interesy KIKE Events, reprezentowania jedynie partykularnych interesów niektórych członków KIKE, niedbałego wykonywania obowiązków pracowniczych, nieujawniania panu informacji o spółce, a także działania w celu uzyskania własnych korzyści majątkowych. Ujawnienia tajemnicy przedsiębiorstwa, w szczególności ujawnienia informacji o współdziałaniu przez KIKE Events z Huawei, ujawnienia informacji o umowach sponsorskich KIKE Events, ujawnienia informacji o opłatach za udział w wydarzeniach KIKE Events, ujawnienia tajemnicy korespondencji z naruszeniem artykułu dwudziestego trzeciego K C i artykułu osiemdziesiątego drugiego ustawy Prawo autorskie i prawa pokrewne. Z uwagi na powyższe wzywam ExpressTV do niezwłocznego, nie później niż w terminie dwudziestu czterech godzin od otrzymania niniejszego wezwania, usunięcia z przestrzeni publicznej audycji i zaprzestania naruszania dóbr osobistych KIKE i członków jej organów, pod rygorem wystąpienia na drogę postępowania sądowego, w tym zawiadomienia o sprawie właściwych organów. We wszelkich sprawach związanych z tym wezwaniem proszę o kontakt na adres Radca Prawny Katarzyna Orzeł, Bright Spot Legal Katarzyna Orzeł, Maciej Jojczyk, spółka komandytowa z siedzibą w Krakowie. W imieniu KIKE Events Katarzyna Orzeł, radca prawny.
Jeśli takie gnioty powstają na zlecenie Izby, to boję się pomyśleć, co dzieje się w innych sytuacjach. Przegraliście jakąś sprawę z udziałem pani mecenas? Łączcie kropki. Pod tym dokumentem podpisuje się radca prawny. To nie dokument, to paszkwil prawny. Radca prawny, który musi wziąć odpowiedzialność za to, pod czym się podpisuje, a zatem dziennikarz Kamil Ceranowski, który był wprost szantażowany przez panią mecenas, Musiał zareagować.
Rzecznik Dyscyplinarny Okręgowej Izby Radców Prawnych w Krakowie, trzydzieści jeden pięćset czterdzieści trzy Kraków, ulica Pułkownika Francesco Nullo osiem przez cztery. Pokrzywdzony Kamil Ceranowski, prowadzący działalność gospodarczą pod nazwą Produkcja Telewizyjna Konard Kamil Ceranowski. Radca prawny Katarzyna Orzeł. Numer wpisu na listę radców prawnych Okręgowej Izby Radców Prawnych w Krakowie K R dwa tysiące pięćset trzynaście. Wykonująca zawód radcy prawnego w ramach Bright Spot Legal Katarzyna Orzeł, Maciej Jojczyk, spółka komandytowa. Wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego przeciwko radcy prawnemu Katarzynie Orzeł. W imieniu własnym wnoszę o wszczęcie przeciwko radcy prawnemu Katarzynie Orzeł postępowania dyscyplinarnego z powodu naruszenia przepisów prawa oraz zasad etyki obowiązujących radców prawnych. Uzasadnienie. W przedmiotowym piśmie radca prawny Katarzyna Orzeł domagała się ode mnie zaprzestania naruszenia dóbr osobistych KIKE Events, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, zaprzestania naruszania tajemnicy przedsiębiorstwa KIKE Events oraz doprowadzenia do zaprzestania publikacji przez ExpressTV ogłoszenia w formie wideo pod nazwą KIKE Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego, co miałem uczynić w ciągu dwudziestu czterech godzin od chwili otrzymania wezwania pod rygorem skierowania sprawy na drogę postępowania sądowego, w tym także zawiadomienia właściwych organów. Tymczasem z dołączonego do wezwania z dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pełnomocnictwa z dnia dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynika, iż radca prawny Katarzyna Orzeł uprawniona jest wyłącznie do reprezentacji KIKE Events spółka z o o w sprawach obejmujących doprowadzenie do zaprzestania publikacji ogłoszenia wideo pod nazwą KIKE Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast nie wynika z niego, by radca prawny Katarzyna Orzeł była uprawniona także do reprezentacji członków zarządu KIKE Events spółka z o o, pracowników KIKE oraz współpracowników KIKE, czy też pracowników KIKE Events, gdyż osoby te radcy prawnemu Katarzynie Orzeł żadnego pełnomocnictwa w tej sprawie nie udzielały.
Był to pierwszy błąd formalny ze strony profesjonalnego radcy prawnego, ale nie ostatni.
Takie działanie stanowi niewątpliwe naruszenie prawa, w dodatku uchybiając powadze wykonywania zawodu radcy prawnego, świadcząc w prostej drodze o braku profesjonalizmu radcy prawnego, wykazującego się nieznajomością prawa, co przesądza o naruszeniu obowiązku wykonywania czynności zawodowych z należytą starannością, uwzględniającą profesjonalny charakter działania. Artykuł dwunasty ustęp pierwszy Kodeksu Etyki Radcy Prawnego oraz obowiązku wykonywania zawodu ze starannością wynikającą z wiedzy prawniczej oraz zasad etyki radcy prawnego. Artykuł trzeci ustęp drugi ustawy o radcach prawnych. Ponadto godzi się zauważyć, że na pierwszej stronie wezwania z dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Radca prawny Katarzyna Orzeł wskazuje na naruszenie przeze mnie dóbr osobistych pracowników KIKE. Tymczasem na drugiej stronie tego samego wezwania mowa jest o nienależytym wykonywaniu obowiązków pracowniczych nie przez pracowników KIKE, lecz przez pracowników KIKE Events. A przecież rzekomo radca prawny w swoim wystąpieniu walczy o ochronę dóbr osobistych pracowników KIKE, a nie pracowników KIKE Events, którym to ostatnio wymienionym rzekomo zarzucam nienależyte dbanie o interesy spółki KIKE Events.
Zakładam, że jest to standardowe działanie pani mecenas. W piśmie mamy do czynienia z totalnym chaosem, brakiem konsekwencji, a wywody rozciągają się jak cztery różne autostrady kierujące pojazdy w różnych kierunkach. I dalej we wniosku do Rzecznika Dyscyplinarnego Okręgowej Izby Radców Prawnych czytamy.
Zdziwienie musi budzić postawiony przez radcę prawnego zarzut nieujawniania mojej osobie informacji o spółce w sytuacji, gdy przedsiębiorców obciąża obowiązek udzielania prasie informacji o swojej działalności, zgodnie z zapisem artykułu czwartego ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Prawo prasowe. Nie udzielając bowiem prasie informacji o swojej działalności, to spółka KIKE Events, a nie moja osoba, dopuściła się naruszenia obowiązku wprost wynikającego z artykułu czwartego ustęp pierwszy Prawa prasowego. Radca prawny Katarzyna Orzeł w żaden sposób nie wykazała w swoim wystąpieniu, iż informacje o współdziałaniu przez KIKE Events z Huawei, informacje o umowach sponsorskich KIKE Events oraz o opłatach za udział w wydarzeniach KIKE Events objęte są tajemnicą przedsiębiorstwa w ujęciu artykułu jedenastego ustęp drugi ustawy z dnia szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Należy zważyć, że KIKE na stronie internetowej każdej organizowanej konferencji informuje o opłatach za udział w tychże wydarzeniach, zaś Huawei od lat figuruje na stronach internetowych konferencji KIKE oraz w materiałach promujących konferencje organizowane przez KIKE jako ich sponsor. Przez to trudno tego rodzaju informacje uznać za objęte tajemnicą przedsiębiorstwa, skoro są one powszechnie uznane lub są one łatwo dostępne.
Tajemnicy? O jakiej tajemnicy ta pani mówi?
Zdziwienie także musi budzić zarzut naruszenia przeze mnie tajemnicy korespondencji, oparty na artykule osiemdziesiątym drugim ustawy z dnia czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o prawie autorskim i prawach pokrewnych, zwanej dalej prawem autorskim. W sytuacji, gdy wedle tego przepisu stosuje się on wyłącznie do korespondencji prywatnej osób fizycznych, a nie korespondencji prowadzonej przez osoby prawne takie jak spółka KIKE Events czy też Izba Gospodarcza, którą jest KIKE. Również wskazana w wezwaniu z dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tajemnica korespondencji, ujęta w artykule dwudziestym trzecim Kodeksu Cywilnego, zaliczona została przez ustawodawcę do dóbr osobistych człowieka, a nie osoby prawnej, jaką są KIKE Events i KIKE.
Radca prawny Katarzyna Orzeł powinna zdawać sobie sprawę z tego, że podpisując się pod dokumentem, który nie ma podstaw prawnych, popełnia swego rodzaju delikt. W związku z tym uważamy, że jest to zwykła próba zastraszenia redakcji.
Jak zatem pokazuje powyższe omówienie, wszystkie zarzuty postawione mojej osobie nie zostały wykazane, ani też udowodnione. A co gorsza dla stawiającego te zarzuty okazało się, iż zarzuty te w ogóle nie znajdują oparcia w obowiązującym prawie oraz w stanie faktycznym konkretnej sprawy. W tej zatem sytuacji radca prawny Katarzyna Orzeł, stawiając mojej osobie przedmiotowe zarzuty i wywodząc z nich rzekomo obciążające mnie powinności prawne, dopuściła się do naruszenia prawa materialnego w zakresie powyżej wykazanym, a nadto uchybiła w sposób niewątpliwy obowiązkowi dochowania należytej staranności przy wykonywaniu czynności zawodowych. Niezgodne ze stanem sprawy okazały się także zarzuty radcy prawnego Katarzyny Orzeł, jakoby audycja, której wystąpienie dotyczy, była sponsorowana. Radca prawny Katarzyna Orzeł nie przedstawiła żadnych dowodów na wykazanie jej sponsorowania, a to jej osoby jako pełnomocnika spółki obciążał prawny obowiązek udowodnienia faktu, z którego wywodziła skutek prawny pod postacią obowiązku oznaczenia audycji jako sponsorowanej zgodnie z wymogiem artykułu siedemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o radiofonii i telewizji, zwanej dalej ustawą o R T V, artykuł szósty K C. Bezpodstawne w stanie niniejszej sprawy twierdzenie o sponsorowaniu audycji, którego w dodatku nie dowiódł pełnomocnik spółki, świadczy o bezpodstawności zarzutu naruszenia przeze mnie artykułu siedemnastego ustęp pierwszy ustawy o R T V. W swoim wystąpieniu radca prawny nie wykazuje także, w którym fragmencie materiału filmowego znalazły się wulgaryzmy, ani też jakie konkretnie sformułowania zostały przez radcę prawnego uznane za tego typu sformułowania. Także zatem zarzut naruszenia przeze mnie normy artykuł osiemnasty ustęp siódmy ustawy o R T V jako niedowiedziony jest zarzutem bezpodstawnym.
W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w dokumencie, który został opublikowany, w sposób wyraźny mówiłem o tym, że język, którym posługuje się Zarząd Krajowej Izby Komunikacji Ethernetowej, nie należy do języka kółka różańcowego. W związku z tym ten zarzut, jakoby w dokumencie pojawiły się wulgaryzmy, zarzut ze strony radcy prawnej Katarzyny Orzeł, uważamy, że jest co najmniej śmieszny. Tym bardziej, że bierze ona udział we wszystkich albo prawie wszystkich spotkaniach zarządu Izby.
Najciemniej pod latarnią.
Materiał filmowy został oparty na zebranych i wskazanych w nim dokumentach, których autentyczność nie budziła żadnych wątpliwości. Stąd zarzut niezachowania szczególnej staranności i rzetelności przy zbieraniu i wykorzystaniu materiałów prasowych także nie jest zarzutem zasadnym, a zatem nie sposób zasadnie mówić o naruszeniu artykułu dwunastego ustęp pierwszy punkt pierwszy prawa prasowego w związku z artykułem trzecim ustawy o R T V. Radca prawny Katarzyna Orzeł w swoim wystąpieniu kierowanym do mojej osoby, mimo braku po temu jakichkolwiek podstaw, co powyżej wykazałem, grozi mojej osobie skierowaniem sprawy na drogę postępowania sądowego, w tym zawiadomieniem o sprawie właściwych organów. Do dnia dzisiejszego gróźb pod moim adresem nie zmaterializowała radca prawny Katarzyna Orzeł, choć nie wykonałem żadnego ze zgłoszonych w jej wystąpieniu oczekiwań.
Ktoś taki jak radca prawny powinien zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli wytacza, działa i używa argumentów mówiących o tym, że skieruje coś na drogę postępowania, to musi to wcielić w życie. W innym przypadku jest, są to zwykłe groźby karalne. A zatem
Pragnę zauważyć, że radca prawny odpowiada za formę i treść dokumentów przez siebie sporządzonych w związku ze świadczoną pomocą prawną. Artykuł trzydziesty ósmy ustęp czwarty Kodeksu Etyki Radcy Prawnego. W zaistniałej zatem sytuacji kierowanie pod moim adresem nieuzasadnionych gróźb i straszenie postępowaniem sądowym oraz zawiadomieniem innych właściwych organów trudno uznać za wystąpienie, w którym rzeczony radca prawny zachował umiar i takt w stosunku do mojej osoby wymagany od niego normami. Artykuł trzydziesty ósmy ustęp pierwszy Kodeksu Etyki Radcy Prawnego oraz artykuł dwunasty ustęp trzeci Kodeksu Etyki Radcy Prawnego. Z poważaniem pokrzywdzony Kamil Ceranowski.